Drodzy widzowie, pozwólcie mi w moim studiu dzisiaj przywitać Grażynę, Grażynę Gorę. Witaj, Grażynko, witam Cię bardzo ciepło, bardzo serdecznie. Cześć.
Witaj, Zygi, dziękuję bardzo i witam wszystkich słuchaczy.
Wiecie co, przed nagraniem pokazałem, jak wygląda moje studio tutaj, Grażynie. Wy tego nie widzicie, ale też poczułem się tak, jakbym tam trochę u Grażyny był, bo ty u siebie masz też takie poddasze ze skośnym dachem i ja mam identycznie.
Tak.
Ja mam chyba na, nawet na tą samą wysokość. Więc jakby czuję się tak, jakbym był u ciebie, wiesz?
A ja u ciebie, Zygi. <laughs>
No, a słuchajcie, zapragnęliśmy porozmawiać z Grażyną, dlatego że no, po pewnych namowach, ale też i po decyzji takiej płynącej prosto z serca Grażyny, Grażynka zdecydowała o czymś ważnym. Dla mnie tak, dla mnie bardzo ważnym i sądzę też tak, że to będzie też ważne dla was. Grażynko, podjęłaś pewne decyzję, porozmawiajmy o tym.
Tak, podjęłam decyzję dzięki temu, że Zygi, znam ciebie bardzo długo. Przekonałam się, że to, co ty robisz, warto dalej pracować, dlatego ten kanał będzie, um, można powiedzieć, przedłużeniem twojego, bo chodzi o to, żeby każdemu człowiekowi w tym świecie było dobrze. Nasze tematy właściwie to poruszają, poruszają przebudzenie, poruszają serce ludzkie, poruszają i dają dużo tematów, które powodują rozszerzanie się świadomości naszej, nas wszystkich razem. I myślę, że warto mieć też taki kanał, gdzie mogę dalej po prostu z radością w tych tematach uczestniczyć w rozszerzaniu świadomości.
Tak, Grażynko, wiesz, to zdradzamy właśnie, że tworzysz nowy kanał i ten film jest takim rozpoczęciem twojej pracy na twoim kanale. Musicie wiedzieć jedno, że YouTube stawia pewne warunki, jak się rozpoczyna pracę na kanale. No i ja o tym zapomniałem, bo chcieliśmy zacząć innym filmem, ale ten regulamin YouTube'a wymaga, ażeby te pierwsze filmy były nie dłuższe niż piętnaście minut. Więc dzisiaj ten film postaramy się zrobić właśnie w takiej formie, żeby Grażynka rozpoczęła swoją pracę na kanale, a ja ciebie, Grażynko, chciałem popytać zatem, jak to będzie wyglądało? Czym będzie ten twój kanał? Jakie tam się znajdą filmy? Czy to będą raczej wywiady, czy raczej twoje autorskie filmy? A może taki miks?
Myślę, że będzie to miks, a w ogóle jestem Grażyna. Od trzydziestu lat zajmuję się doradztwem życiowym. Moją pasją jest i zawsze było życie w harmonii z sobą i z otaczającym mnie światem. Dla mnie, co było ważne w życiu, to każdy aspekt naszego życia jest dla mnie bardzo ważny, bardzo istotny. Tworzy całość, obfitość wszystkiego. To bardzo lubię. Lubię zmieniać stereotypy i, i pokazuję, jak od nich się uwolnić, krocząc dalej swoją ścieżką tego swojego szczęśliwego życia. Zajmowanie się rozwojem własnej świadomości e, zawsze jest poprzez wiedzę, poprzez doświadczenia, bo wtedy daje każdemu z nas rozumienie, akceptację samego siebie z otaczającym nas światem. E, mój kanał to sygnał i głos każdego z Was, w którym każdy z nas będzie mógł rozpocząć, e, właściwie rozproszyć swoje troski i w harmonii z sobą i z pełną świadomością wyjść naprzeciw samego siebie, stając się zatem, kochani, swoim własnym przyjacielem. A więc każdy taki impuls, który będzie płynął z tego kanału, to będzie impuls, który zachęci Was do pracy z samym sobą i podawaniu sobie samemu ręki. Jakie motto jest mojego kanału? To poprzez siebie czuję i widzę cały świat. I wy również, kochani, razem ze mną. Chciałabym, żebyście, żeby osoby, które kiedykolwiek poczuły się same, czy zostały z jakimkolwiek problemem, mogły i miały tutaj swoje miejsce. Dlatego powiedziałam, ten kanał to miejsce dla każdego z nas i dla nas wszystkich razem, a więc serdecznie zapraszam.
Grażynko, ty jakby masz wiedzę bardzo obszerną i z wielu różnych tematów naszego życia. Ja Ciebie zapraszałem do kanału wtedy, kiedy bardzo mocno czułem, że chciałbym porozmawiać na przykład o numerologii albo o tarocie, ale Twoja wiedza wykracza poza te tematy. Jednak zapytam Cię od, od innej strony, czy będzie tarot i będzie numerologia na Twoim kanale?
To ja zawsze, jeżeli chodzi o tarota, o numerologię, zawsze po prostu były to narzędzia, z których korzystałam według indywidualnego doboru danej osoby. Generalnie rzecz biorąc, interesowała mnie zawsze psychologia społeczna i aspekty te psychologiczne, dlaczego człowiek utknął w miejscu, dlaczego nie może iść dalej, i szukałam rozwiązań w różnych narzędziach.
I tarot psychologii, ponieważ nigdy nie wróżyłam, czy właśnie numerologia. Zawsze i tak, i tak sprowadzałam wszystko do stanu umysłu człowieka. Dlaczego dana osoba znalazła się w danym miejscu. I tutaj właśnie dzisiaj już, kiedy nasza świadomość się rozszerzyła, sami już widzimy, że wprowadzając te same myśli, te same kody, jesteśmy w tym kółku. Natomiast jeżeli wychodzimy z tego koła, popatrzymy całkowicie inaczej na to wszystko i zadamy sobie pytania, najważniejsze dla mnie w całej tej mojej pracy to są pytania, ponieważ wtedy są największe efekty, gdzie wy sami automatycznie dochodzicie do tego, gdzie utknęliście. I mogę powiedzieć, wtedy jesteście tymi swoimi prawdziwymi przyjaciółmi, którzy nie kładą dalej tych kłód sobie pod nogi, ale podają ręce nawet w tej najgorszej sytuacji dla siebie. Także ja jestem tylko tym impulsikiem, kochani. Wy to zauważacie i prowadzicie się pięknie sami. Czyli cała psychologia, cały umysł i ten stan też emocjonalny, który czasami jest zawieszony. Ale jeżeli zaczniemy być w pozycji obserwatora myśli, to widzimy, co tworzymy. I dzisiaj przekłada się to na, na to, co mamy dookoła siebie, na nasze życie, na nasz świat, ponieważ poprzez wiadomości, które otrzymywaliśmy przez bardzo, bardzo dużo lat, nie mogliśmy kreować piękna, ponieważ to piękno zasłaniano nam brzydkimi obrazami. Więc nasza podświadomość zaczęła stwarzać to, co ktoś chciał. I wytrąciła nas z takiej świadomej kontroli tego, co my chcemy. Przestawaliśmy sobie zadawać pytania, ponieważ wiadomości dnia pokazywały nam takie schematy, gdzie właściwie jako człowiek, który ma emocje, który kocha siebie, ludzi, naszą, naszą energię po prostu na współczucie, na empatię, na przytulenie tych ludzi, na podanie ręki.
Dla nas.
Chcieliśmy jak najlepiej, prawda? A okazywało się, że połowa z tych wiadomości to była spreparowana po to tylko, żebyśmy nie mogli widzieć piękna w sobie i tego piękna, które nas otacza.
Ja pamiętam, Grażynko, naszą rozmowę chyba tak sprzed miesiąca, kiedy ty powiedziałaś, że musisz zrobić coś, bo czujesz, że utknęliśmy. I ty to powiedziałaś przed chwileczką, prawda?
Tak, tak.
Że wielu ludzi też czuje się i pisze, czy do ciebie, czy do mnie, że czują się, jakby utknęli w miejscu.
Dokładnie.
I ten kanał, tak sądzę, bo tego mi nie powiedziałaś przed, ale tak sądzę, będzie takim kanałem, który będzie przetykał te zatory.
Tak, tak.
Czyli tam, gdzie, tam, gdzie coś stanęło w miejscu, to trzeba się przyjrzeć temu, dlaczego to stanęło i co z tym zrobić, prawda?
Dokładnie. Dlatego że stanęło, że osoby w sumie, które już naprawdę bardzo, bardzo mocno stoją i, i W tej rzeczywistości i są świadome nowego świata. Po prostu cały czas mają jeszcze czy wiadomości, czy przykrywanie tych wszystkich obrazami, czy niektóre, niektóre osoby. I no po prostu wiadomo, że w którymś momencie ten człowiek wystarczy, że nie, nie jest tym swoim prawdziwym, nie jest w danym momencie tym swoim obserwatorem danej myśli, no i popłynie trochę w dół, tak? Ale to nie znaczy, że stanie całkowicie, nie, nie znaczy, że go ktoś ściągnie całkowicie, nie. Dostanie tą iskierkę, popatrzy, nie, ja już jestem w takim świecie, w którym mi jest dobrze i będę dalej kreować to piękno tego świata.
Tak.
Także wiadomo, że będziemy mieć jeszcze takie momenty, ale kochani, absolutnie nie załamywać się, otworzyć sobie jakąś piękną ilustrację, tak jak Zygi nam tutaj dzisiaj stworzył z tyłu przepiękną zieleń, czujemy się dobrze z przyrodą, z naturą. Wyjdźmy do natury, wróćmy do domu i tylko sobie powiedzmy, tam już byliśmy.
Tak.
Nic z tego nie było dobrego, a więc płynę dalej.
Ale wiesz co, ja też ja jestem pełen dobrej nadziei, yy, dlatego że skoro ci ludzie piszą do ciebie, do mnie albo mówią o tym, że czują, że utknęli, to znaczy, że mają świadomość tego, że utknęli.
Tak.
I to jest ogromny plus, prawda?
Tak, oczywiście.
Bo kiedy nie masz tej świadomości, to, to nawet nie wiesz, gdzie jesteś.
Dokładnie.
Jeśli już czujesz, że zrobiłeś postęp, że był progres, a teraz jest ci trudno i ciasno, no to to jest dobry moment, żeby się rozejrzeć, co takiego się stało i co trzeba zrobić, żeby pójść dalej. I
Tak, i co jest ciekawe jeszcze właśnie, przerwę ci Zygi, że to jest tylko taki momencik, bo jak dasz właśnie ten impuls i zapytasz, czy było ci tam dobrze? Nie. To co? No to idę z powrotem na tą ścieżkę. I, i momentalnie ta osoba przechodzi na tą ścieżkę z powrotem. Także oni są świadomi tego, że oni właśnie automatycznie mówią o tym głośno, ale są świadomi swojej drogi, są pewni, którą drogą chcą już kroczyć. A to jest najpiękniejsze w tym,
tak.
że nie odwracają się do tyłu, że właśnie takie stanięcie na chwilę w miejscu nie zniechęca, to nie jest zniechęcenie, to jest też jakieś doświadczenie, zaufanie do siebie, wytrwałość i płynę dalej, kreuję.
Grażynko, czy <clears throat> ty masz, czy nie wiem, czy może nie chcesz zdradzić, ale czy masz już przygotowany jakiś plan, od czego zaczniesz, co będziesz mówiła?
Myślę, że będzie to typowo spontaniczne i bardzo dużo na pewno będzie dzięki Wam, kochani, ponieważ poprzez to, że jestem tyle lat z wami na czacie, po prostu rozumiem wasze te bolączki wewnętrzne i zewnętrzne.
Okej. Tak.
I podoba mi się, że Zygi stworzył kanał tak szczery i otwarty, że mo- możecie porozmawiać na każdy temat, nie tylko piać zachwytu, ale właśnie o tych momentach, gdzie jeden drugiego powinien wspierać, bo człowiek dla człowieka powinien być wsparciem. I tutaj na pewno pójdziemy tą drogą, Zygi, żeby pokazywać na bieżąco, rozwiązywać te sytuacje, które dotyczą dnia dzisiejszego, dnia rzeczywistego, gdzie każdy będzie mógł znaleźć to swoje miejsce.
Wspierać. Moi drodzy, czas nieubłaganie dobiega końca.
Dokładnie.
Ja patrzę na zegar, ile nam zostało, więc zostały dwie minuty, to ja bym teraz chciał od siebie powiedzieć, że ja się bardzo cieszę, Grażynko, i chcę Ci bardzo, bardzo mocno, gorąco podziękować za to, co robisz przez te całe trzy lata, to już prawie ponad trzy lata, że jesteś z tymi ludźmi, że jesteś na kanale, że moderowałaś w najtrudniejszych sytuacjach i zawsze to robiłaś ze spokojem. Więc to zasługa takich ludzi jak ty, że ten kanał dalej istnieje, mimo trudności, jakie tam, wiesz, napotyka. Ale ja wiem, że te trudności też nas budują. No bo teraz, prawda, popatrz, dzięki temu powstały, powstały takie kanały jak Agnieszki Pranamana trzy, jak wiele, wiele innych kanałów, no i powstaje teraz twój.
Tak.
Więc ja będę cię wspierał w tym, co ty robisz, bardzo chętnie będę promował.
Tak. Dziękuję. Będę potrzebowała pomocy, wiadomo, od Zygiego. I dziękuję mu od razu z góry.
Będą też posty, jeśli się u Grażyny pojawi jakiś nowy film, ciekawy artykuł, to od razu u mnie będą posty. Grażynka mi prześle informacje o tym, a wy będziecie wiedzieli, że u Grażyny właśnie nowe wieści. Grażynko, bardzo
Ja jestem wdzięczna, Zygi, że twój kanał cały czas będę, jak to się mówi, bo dostąpiłam do projektu Netify. Jestem zaszczycona, że mogę w nim uczestniczyć. I ten okres czasu i następny to jest moje najpiękniejsze doświadczenie i nauka, i wiedza. I każdemu życzę, że i cieszę się, że nas jest tylu, co skorzystało z tego, co nie poddaliśmy się, jesteśmy w jedności i pokazujemy, że warto, warto iść tą drogą. Dziękuję bardzo.
dziękuję za dzisiejsze spotkanie. No i słuchaj, ach, trzymam, trzymam wszystkie kciuki, jakie mam za powodzenie tego kanału.
Dziękuję. Tobie, Zygi, dziękuję nam wszystkim.
Zresztą wierzę w to, że tak będzie. I, i tyle. Grażynko, bardzo Ci dziękuję i do następnego programu.
Do następnego, Zygi i Mili, kochani.
Cześć.
Cześć.